L G G osiem czy S dziesięć E? Którego wybrać? Cześć, witajcie na kanale Zmobilizowany, na którym szczerze mówimy o technologii. Dzisiaj kolejne porównanie. Tym razem Samsung Galaxy S dziesięć e zmierzy się z najnowszym L G G osiem. Zanim zaczniemy, kilka uwag. W tym porównaniu wybrałem wersję G osiem z dwoma aparatami, bo pewnie ta wersja tego smartfona będzie dostępna na naszym rynku i prawdopodobnie będzie ona również wyceniona podobnie do Samsunga Galaxy S dziesięć e. Porównanie jak zwykle będzie składało się z dwóch części. Najpierw wymienimy zalety S dziesięć e, a następnie L G G osiem. Takie porównanie ma na celu zilustrować Wam, jakie zalety idą za konkretnym urządzeniem. Jeżeli takie porównania Wam się podobają, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo kolejne porównanie pojawi się, gdy ten film zdobędzie sto lajków. Upewnijcie się również, że oglądaliście moje najnowsze materiały, takie jak ranking smartfonów dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz historię Galaxy S. I już bez zbędnego gadania zaczynamy. Najpierw zobaczymy, w czym Samsung Galaxy S dziesięć e jest lepszy. Jeśli chodzi o design, punkt zdecydowanie dla Samsunga. Oba smartfony mają proste wyświetlacze oraz podobny stosunek wyświetlacza do obudowy, natomiast wycięcie na przednią kamerkę prezentuje się moim zdaniem znacznie bardziej futurystycznie od notcha. Dodatkowo S dziesięć e jest cieńszy i lżejszy oraz ma więcej wersji kolorystycznych, choć muszę przyznać, że bardzo podoba mi się czerwona wersja kolorystyczna w G osiem. Bardzo się zdziwiłem, że G osiem nie potrafi rejestrować filmów w tysiąc osiemdziesiąt p w dwustu czterdziestu klatkach na sekundę. S dziesięć e to oczywiście potrafi, a do tego za jego pomocą nagracie filmy w dziewięćset sześćdziesięciu klatkach na sekundę w rozdzielczości H D. Warto również zauważyć, że w S dziesięć e możecie przełączać się między trzema obiektywami podczas nagrywania filmów. Od G siedem L G usunęło tą funkcję ze swoich smartfonów. S dziesięć e ma świetne głośniki stereo wspierające Dolby Atmos. G osiem ze względu na brak tradycyjnego głośniczka do rozmów ma tylko jeden głośnik umieszczony na dolnej ramce, który oczywiście nie będzie grał tak dobrze jak głośniki z S dziesięć e. S dziesięć e ma nie tylko szybsze ładowanie bezprzewodowe, bo jest to ładowanie piętnastowatowe w porównaniu do dziewięciowatowego w G osiem, ale również posiada funkcję PowerShare. Za jego pomocą możecie więc ładować inne urządzenia bezprzewodowo, na przykład słuchawki Galaxy Buds czy zegarek Galaxy Watch. I wyglądałoby na to, że to są wszystkie zalety, jakie znalazłem w Samsungu Galaxy S dziesięć e w porównaniu do G osiem. Jeżeli o czymś zapomniałem, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast teraz zobaczmy, w czym G osiem jest lepsza od Samsunga Galaxy S dziesięć e.
G osiem, podobnie jak poprzednie smartfony L G, opatrzony został certyfikatem wojskowym osiemset dziesięć G, więc w ekstremalnych warunkach poradzi sobie lepiej od S dziesięć E. Kolejnym plusem G osiem jest lepszy procesor. Smartfon L G został wyposażony w Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć, który w wielu testach okazuje się wydajniejszy od Exynosa dziewięćset osiemset dwadzieścia. Jest również wykonany w siedmionanometrowym procesie litograficznym, Exynos w ośmiu. G osiem ma więcej możliwości odblokowania urządzenia. Oprócz tradycyjnego czytnika linii papilarnych znajdziemy w nim Face I D, a nawet Hand I D, czyli odblokowanie smartfona za pomocą ręki. Jeśli szukacie smartfona do profesjonalnego nagrywania filmów, G osiem będzie lepszym wyborem ze względu na świetny tryb manualny. Możecie w nim kontrolować wszystkie najważniejsze parametry, takie jak bitrate, klatki na sekundę, ostrość czy dźwięk. S dziesięć E też ma podobno dostać taki tryb w aktualizacji, ale wątpię, że będzie w nim tak dużo funkcji jak w tym u L G. G osiem ma baterię o pojemności trzy tysiące pięćset miliamperogodzin, czyli większą o czterysta miliamperogodzin od tej Samsunga Galaxy S dziesięć E. G osiem ma również szybsze ładowanie przewodowe, gdyż wspiera Quick Charge trzy zero, S dziesięć E tylko dwa zero. I to by były wszystkie zalety, jakie znalazłem w G osiem w stosunku do Samsunga Galaxy S dziesięć E. Zanim jednak przejdziemy do podsumowania, wymieńmy jeszcze kilka dodatkowych zalet obu smartfonów. G osiem ma większy wyświetlacz o rozdzielczości dwa K, natomiast wyświetlacz S dziesięć E wspiera H D R plus. G osiem ma drugą kamerkę selfie do trybu portretowego oraz mini jack z quad D A C. S dziesięć E zmienną przysłonę aparatu oraz dedykowane akcesoria takie jak gogle Gear V R czy słuchawki Galaxy Buds. Podsumowując, trzy największe zalety S dziesięć E w porównaniu do G osiem to design, głośniki stereo oraz nagrywanie slow motion. Natomiast trzy największe zalety G osiem to Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć, manualne nagrywanie filmów oraz większa bateria. Którego wybrać? Piszcie w komentarzach, którego smartfona wy byście wybrali i czy nie zapomniałem o jakiejś zalecie któregoś ze smartfonów. Moim zdaniem G osiem ma więcej do zaoferowania i dlatego wygrywa to porównanie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich porównań, zostawcie łapkę w górę, sto lajków i wrzucam kolejne porównanie. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!